Pamiętacie tego starego mema, gdzie ludek wydłubuje sobie oczy przy pomocy miksera? No to w takim razie ta recenzja mogłaby poprzestać na prezentacji tego mema tylko i wyłącznie. Sweet Girl to nowy film od Netflixa w reżyserii Briana Andrew Mendozy z Jasonem Momoą w roli głównej. Po śmierci żony ojciec i głowa rodziny rusza do akcji, by zemścić się na firmie farmaceutycznej, przez zaniedbanie której zmarła jego ukochana. Recenzja ta na pewno będzie miała wymiar o wiele bardziej spoilerowy niż zazwyczaj ma to miejsce na tym kanale, bo film ten rozdrażnił mnie tak bardzo, że nie mam już żadnych skrupułów. Dlatego ogólnie należy uznać tę recenzję za spoilerową, a nadejdzie też taki moment, kiedy recenzja ta będzie jeszcze bardziej spoilerowa, bo skupię się praktycznie na samym zakończeniu, więc zostaliście uprzedzeni. Ten film jest aż taki zły, że ja nie mam pojęcia, od czego zacząć. Nie rozumiem, jak scenariusz, przy którym pracował Philip Eisner, mógł być aż tak bardzo zły. Eisner napisał scenariusz do filmu Event Horizon, czy też raczej do Ukrytego Wymiaru, który jest jednym z moich ukochanych filmów, niezależnie od tego, jak bardzo kampowy by nie był. To i tak go kocham. Scenariusz od początku nie trzyma się bardzo kupy i myślę, że to jest główny winowajca burdelu, jakim jest film Sweet Girl. Bohaterowie są nakreśleni byle jak, historia jest nieprawdopodobnie nieangażująca, no bo to, że jest mało prawdopodobna, no to cóż, można to zrzucić na karb tego, że to jest po prostu film, kino rozrywkowe, można to puścić płazem. Główny konflikt to jest jakiś totalny kosmos, wszelkie wątki poboczne to dno. Tragiczne jest też wyciąganie informacji i przedmiotów z przysłowiowej dupy, bo bohaterowie nagle są w posiadaniu rzeczonych informacji, tudzież przedmiotów, których wcześniej w ogóle nie widzieliśmy, a gdyby zwyczajnie pokazali nam, jak ci bohaterowie wchodzą w posiadanie tych rzeczy i informacji, to na pewno może film nie stałby się nagle jakiś bardzo dobry, ale na pewno byłoby to o wiele mniej wkurzające i męczące. Nie pomaga w ogóle reżyseria i montaż, w ogóle kinematografia w tym filmie jest absolutnie do bani. Kto ogląda mój kanał, to wie, że ja na temat kinematografii wypowiadam się niesamowicie rzadko, bo zwyczajnie się na tym nie znam. Ale kiedy mamy sytuację taką jak tutaj, że coś zwraca moją uwagę aż tak bardzo, no to muszę już na ten temat porozmawiać. Film wygląda masakrycznie ubogo i nudno, bo z uporem maniaka decyduje się na takie kadry, które przedstawiają tylko jedną postać i to jeszcze tak jak ja kręcę filmiki, gdzieś od mniej więcej połowy torsu do czubka głowy. Rzuciło mi się to w oczy zwłaszcza w pierwszej połowie, zwłaszcza w jednej konkretnej scenie, kiedy Momoa rozmawia ze swoją córką w ich mieszkaniu i kamera pokazuje raz jego, raz ją, raz jego, raz ją i tak w kółko, bez żadnego ruchu kamery, poza tym, że kamera po prostu sama z siebie jest kamerą z ręki, więc troszeczkę dygocze. Dodatkowo cholernie mało jest ujęć z dużą ilością ludzi i w ogóle mało jest ujęć, gdzie z tyłu gdzieś przemykają jacyś statyści. I dodając do tego fakt, że przez dobór kadrów, o których już wspomniałam, w ogóle mało widać na tym filmie, to nasuwa mi się że ten film prawdopodobnie może być zrobiony po kosztach. Ale ponieważ na tym znam się jeszcze mniej niż na kinematografii, to myślę, że porzucę tę myśl. Generalnie montaż, w co wlicza się ta scena, o której dopiero co wspomniałam, owocuje problemem narracyjnym, o której powiem w tej najbardziej spoilerowej części mojej recenzji, a teraz przejdę dalej. Przez te wszystkie techniczne buble zaczęłam sobie zadawać pytanie, kim jest Brian Andrew Mendoza i czy to przypadkiem nie jest jego debiut reżyserski. Szybki research i tak, owszem, jest to jego debiut reżyserski, ale nie jest to jego debiut filmowy w ogóle. Dlatego spojrzałam sobie, co ten gość jeszcze zrobił. No i cóż, jest odpowiedzialny za zdjęcia do filmu Braven, filmu Droga do Palomy. Zagrał epizod w filmie Conan Barbarzyńca 3D i wyprodukował ogólnie 3 filmy i seriale. I jako producent właśnie wyprodukował wspomniany już Braven, wspomnianą Drogę do Palomy, no i Sweet Girl właśnie. I serial, który stworzył jako producent, to serial Frontier. Zapala mi się w tym momencie w głowie lampka. Co te wszystkie produkcje mają ze sobą wspólnego? Ano to, że we wszystkich, absolutnie wszystkich tych produkcjach, wliczając to Conana Barbarzyńcę 3D, grał Jason Momoa. Drogę do Palomy to nawet Jason Momoa wyreżyserował. Także jeszcze 2 minutki dogłębnego researchu i moje przypuszczenia się potwierdzają w całości. Mendoza to dobry przyjaciel Momoy i razem są właścicielami firmy produkcyjnej Pride of Gypsies, która wyprodukowała wszystkie, czy też większość wspomnianych produkcji, w tym oczywiście Sweet Girl. Także powstrzymam się może od złośliwych komentarzy i pozwolę Wam samodzielnie dojść do jakichś wniosków. Pomimo całej mojej sympatii do Jasona Momoy, nie jestem w stanie docenić jego i jego firmy za robienie takiego chłamu. Niezależnie od tego, czy to są jego passion projekty realizowane z jego najbliższymi przyjaciółmi. No sorry, powiedziałam to na głos. Więc przejdźmy zatem do konkretów. I tutaj od tego miejsca poziom spoilerowatości recenzji będzie gwałtownie wzrastał. Generalnie cały scenariusz pełen jest takich szczątków fabularnych, mających symulować jakikolwiek poziom. Jednak gdy już zorientujemy się, że ten scenariusz robi sobie z nas jaja i że to jest zwyczajnie bzdura na bzdurze, to stajemy przed wyborem. Wyłączyć ten film w pizdiec albo męczyć się dalej. No i wiadomo, co ja wybrałam, prawda? Generalnie postać grana przez Momoę to jest taki typowy, silny wielkolud, z pozoru nieprzystępny i bardzo groźny, ale tak naprawdę posiadający złote serce, jak większość postaci, które gra Momoa. Ucieka się ta postać bardzo często do agresji, przemocy względem otoczenia, ale jego rodzina to skarb. I gdy tylko ktoś tyknie jego rodzinę, odpala się bombę i Terminatora nie do zatrzymania. Tak widzieliśmy to milion razy, trudno, tak właśnie działa typecasting. Ja rozumiem, że postać Raya, czyli to jest ten koleś, którego gra Momoa, ma problem z tym, że jego żona umiera na raka i że wycofali lek, który potencjalnie mógłby ją uratować. Tu jednak pojawia się problem. Gość nie ma gwarancji, że lek dałby cokolwiek, więc cała jego vendetta oparta jest na założeniu, że może coś by to dało, ale pewniku nie ma. Okej, w grę tutaj wchodzą jakieś machloje z cenami, kwestiami typu, że Pomoc medyczna w Stanach jest droga i że może nie powinno tak być, pierdu pierdu, ale de facto facet się odpala i od początku tak naprawdę to on w sumie wyrasta na złoczyńcę w tej sytuacji, a przynajmniej na roszczeniowego dupka. Nawet jeśli wiadomo, że każdy z nas postawiony w identycznej sytuacji na pewno miałby żal do lekarzy i wszystkich dookoła, jeśli sprawy potoczyłyby się tak jak w tym filmie. Ale nie sądzę, żeby wielu z nas dzwoniło w tej sytuacji do telewizji i na wizji po podaniu uprzednio swojego imienia i nazwiska otwarcie groziło śmiercią szefowi firmy farmaceutycznej. To jest właśnie złoto tego scenariusza. Nie rozumiem, czemu nikt nie zapukał mu potem do drzwi. Albo że chociaż nie mieli go od tamtej pory pod obserwacją. A jego telefon z groźbami, przypominam, na wizji jest potem wielkim zaskoczeniem dla agentów FBI, którzy zajmują się jego sprawą. No a potem jest tak, po śmierci żony Raya dzwoni dziennikarz i mówi mu, że wykopał jakieś brudy na tę firmę farmaceutyczną, ale żeby uwiarygodnić to wszystko i żeby w ogóle móc puścić do prasy i na szeroką skalę zrobić z tego haję 1000, to on potrzebuje historii Raya, żeby to wszystko jakoś uwiarygodnić, także muszą się spotkać. Jakiej, przepraszam, historii? Że żona miała dostać lek i go nie dostała i że umarła. W międzyczasie on groził na wizji śmiercią szefowi firmy farmaceutycznej. Co to jest za historia? Jak ona ma niby uwiarygodnić to wszystko i zadziałać na szkodę szefa firmy farmaceutycznej? Tak czy siak, dziennikarz ginie w metrze w wyniku ataku hitmana nożownika, który rani Raya i jego córkę, która to zamiast siedzieć w domu na tyłku, no to lezie za starym do metra, żeby zobaczyć, o co chodzi. Wiadomo. Potem Ray ma wreszcie swoją vendettę, whatever. Ale wiadomo, to jest tylko wierzchołek góry lodowej i trzeba dalej się drapać i mordować kolejnych ludzi na stołkach wyżej, przez co musi uciekać z córką daleko do Kanady i się ukrywać, bo za nim ruszają i następnie hitmeni i agenci FBI, chociaż ci drudzy to tak naprawdę nie. Nie wiem, jaka jest rola agentów FBI w tym filmie tak naprawdę, ale są oni ciągle jakieś 3 kroki za wszystkim. Kiedy powinni być już ostro na tropie, to oni dopiero robią rekonesans. Kiedy giną kolejni ludzie, to oni sobie dopiero grzebią w mieszkaniu podejrzanego. Wisienką na torcie jest agentka jej rozmowy z córką Raya, Rachel. Dziewczyna dzwoni do agentki, kiedy ta się pyta, dlaczego ona nie zadzwoniła na taki ogólny tipline, no to ta jej mówi, że ona im powiedziała na tipline, że ona będzie rozmawiać tylko z nią. A skąd ona wie, że ta laska prowadzi sprawę? Skąd agentka wie od razu, kim jest Rachel? Bo oczywiście nie ma tutaj nawet najkrótszej scenki w stylu: o, popatrz agentko, nie mam pojęcia jak masz na imię agentko, to jest ta córka, co jej umarła matka i ona trenuje na przykład sztuki walki, tak jak jej ojciec, cokolwiek, jakaś informacja, że ona wie w ogóle o istnieniu tej córki. Nie. Nic nie wiemy, żeby było jakieś śledztwo, jakiś background check, cokolwiek. Nie. I potem nagle niespodziewanie, kilka scen później, Rachel ma telefon na kartę, który ta agentka kazała jej podczas tej pierwszej rozmowy sobie kupić, ale my nigdy nie widzimy młodej w sklepie, nie wiemy, skąd ona nagle wyczasnęła ten telefon. Także no właśnie o takie pierdoły mi chodzi. Ja Okej, wiemy, że ona musiała go kupić gdzieś po drodze albo ukraść gdzieś po drodze, no ale właśnie sposób, w jaki ona wchodzi w posiadanie tego telefonu, jest niejasny, a w sumie jest potrzebny, żeby zachować jakąś ciągłość narracyjną w tym wszystkim. A oni w trakcie trwania tego filmu nawet nie byli w pobliżu żadnego sklepu. Jest jakaś scena, że niespodziewanie agentka ma jakieś informacje z dupy, nagle jest jakaś scena przy posiadłości, jakieś blokowanie drogi, nic tutaj absolutnie się nie klei. Z dupy scenki są, wszędzie są jakieś pustkowia, dużo jeżdżenia samochodem po lesie, prawie zero ludzi, prawie żadnych statystów w tle gdziekolwiek. Te wkurzające ujęcia postaci od klatki piersiowej w górę. W takim szczytowym momencie filmu, który tak naprawdę de facto jest zwieńczeniem drugiego aktu, dochodzi do wielkiego plot twistu. I od tej pory to już będzie spoiler do trzeciego aktu filmu, więc jak ktoś nie chce sobie tego zaspoilerować, no to niech sobie przeskoczy dalej tam do końca, do zakończenia i oceny. No, a plot twist tego filmu to jest taki, że to nie był Jason Momoa, wielki Terminator, co to chodził i mordował, uciekając w międzyczasie z córką po kraju, tylko że to była jego córka, której psychika nie mogła sobie poradzić z tym, że straciła oboje rodziców, w tym ojca w ataku nożownika. I sobie jakby wyobraża, że to jej tata cały czas biega, goni złych i wymierza sprawiedliwość, a to tak naprawdę cały czas była ona. I powiem tak, może, ale tylko może. Gdyby ten film nie był od początku aż taki tragiczny i koszmarny, gdyby scenariusz nie miał od początku takich z dupy skoków, gdyby montaż był lepszy, ujęcia nie były tak na maksa nudne i beznadziejne, to może ten plot twist jakoś by jeszcze tutaj zapunktował. A tak, to nie. Najlepsze jest to, że w sumie to zarówno montaż, jak i tytuł spoileruje nam bardzo wcześnie cały film. Tytuł wiadomo, Sweet Girl, słodka dziewczynka. Musiało to mieć jakieś drugie dno, skoro Momoa ewidentnie nie był słodką dziewczynką, a jego córka była pokazana jako pasażer, który w sumie musi podążać za ojcem, czy tego chce, czy nie. Montaż? No cóż, w momencie, kiedy umiera żona Raya, mamy ekran 6 miechów później i potem następna scena to jest rzeczony Ray nawalający w worek na siłowni. W momencie, kiedy kończy się scena w metrze, kiedy to Ray i Rachel tracą przytomność po sowitym wpierdolu od szalonego nożownika, mamy kolejny ekran 24 miesiące później, czy tam 2 lata później i zaraz po nim następuje scena, w której to Rachel nawala w worek na siłowni. Nie ma bardziej jasnego komunikatu montażowego niż taki, żeby nam przekazać informację: tatuś nie przeżył. I szczerze, w tym momencie całokształt filmu w tym wypadku spowodował, że ten montaż w tym momencie wyszedł trochę na plus. Bo montaż w tym filmie ogólnie był taki zły, że uznałam, że oni się nawet nie zorientowali, że wpuścili widza tak naprawdę w maliny, że go bejtują, bo Ray żyje, a montaż nam sugeruje, że nie. No ale tak czy siak to jest dalej fatalny montaż, który już w 20 minucie filmu Spoileruję nam cały film. A ja po prostu założyłam, że on jest tak zły, że to nie może być prawda to, co ja pomyślałam, no bo to jest zbyt oczywiste. Potem pomyślałam, że może to, na co się skarżyłam, czyli że ujęcie na nią, ujęcie na niego, ujęcie na nią, ujęcie na niego, że tak sobie skaczemy w najnudniejszym montażu świata, że może to sugerowało od początku, że ona go sobie wyobraża, bo nie są razem na ujęciach. Bo to by było nawet sprytne. Ale nie, nie, oni potem bywają razem w ujęciach, więc to po prostu jest zły montaż. Więc niby montaż próbował coś zrobić, ale ogólnie był taki słaby, że no nie ma co tutaj mu pobłażać. Tak samo w scenariuszowi. Okej. Ogólnie to momentami słychać w scenariuszu, że Rachel ewidentnie sugeruje jakoś tam podprogowo, że go nie ma, tego ojca w sensie. Że Ray jest tylko wytworem jej wyobraźni, ale scenariusz jest tak okrutnie słaby, że koncept się naprawdę gubi. Nie ma to już dla mnie naprawdę w tym momencie znaczenia, czy ten koncept jest dobry, czy niedobry, bo film już w tym momencie jest nie do uratowania. Podsumowując, Sweet Girl to jest mega kupa i dostaje ocenę 2 na 10, bo tego nie da się oglądać. To jest zwykły bajzel ujęć, scenariuszowych pomyłek i fakt, że był tam gdzieś jakiś w miarę pomysł, to tak naprawdę nic nie zmienia, bo po tylu potknięciach, no to już miałam serio na to wywalone. A może chociaż gra aktorska, że może chociaż za grę aktorską się jeszcze podniesie ocenę o gwiazdkę wyżej. Szczerze to w sumie to zrobiłam, dlatego jest 2, a nie 1 na 10. Bo Momoa, choć gra to co zwykle, no to w jednej scenie dość mocno plusuje. To jest taka scena zaraz po tym, kiedy umiera mu żona, jest ujęcie na niego w korytarzu. To jest moim zdaniem dobra scena. Takie popisy aktorskie doceniam i za to jestem w stanie dać gwiazdkę wyżej. A reszta to jest to, co zawsze i to są ludzie, na których jest cała masa ujęć, a tak naprawdę nic się nie dzieje, niczemu to nie służy. Wiadomo, to nie jest już w tym momencie wina aktorów, tylko to jest wina reżyserii, no i montażu, nad którym już się pastwię dobre kilka minut. Także nie, Sweet Girl to nie jest coś, co moim zdaniem powinno się w ogóle wydarzyć, no ale niestety w takim właśnie świecie żyjemy. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, no to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy i lajków, ale też odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem!